Założyliśmy konto, stworzyliśmy kampanię, dodaliśmy grupy reklam, słowa kluczowe i reklamy. Skonfigurowaliśmy rozszerzenia reklam. Zostało nam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia, zanim wystartujemy. Pierwsza rzecz to jest dodanie stawek do słów kluczowych. Na tę chwilę nasze reklamy nie zaczną się wyświetlać, <laughs> bo nasze słowa kluczowe, jak sobie klikniemy tutaj po lewej na menu słowa kluczowe, mają stawkę jeden grosz, czyli praktycznie zerową. Chcemy to zmienić. Możemy sobie tutaj kliknąć tego ptaszka po lewej. Ja mam dwa słowa kluczowe, więc u mnie to nie ma problemu. Jak będziecie mieli ich właśnie więcej, to łatwiej będzie zaznaczyć ptaszkiem. Edytuj, zmień maksymalne stawki C P C. Zaznaczamy opcję określ nowe stawki. Jak pamiętacie, w, w planerze słów kluczowych stwierdziliśmy, że taka rozsądna stawka na środek to będzie około cztery do pięciu złotych za kliknięcie. Ja tutaj dodam właśnie, jak to będzie cztery pięćdziesiąt. Klikam zastosuj. No i ta stawka została zastosowana do tych słów kluczowych. Upewnijcie się przy okazji, że wszystkie wasze słowa kluczowe mają tutaj te um, nawiasy kwadratowe. W innym przypadku koniecznie nałóżcie te nawiasy kwadratowe, bo wasz budżet zostanie momentalnie um, wykorzystany na kliknięcia, których nie chcecie. Dobra, to jest jedna rzecz. E, druga rzecz e, to są, to jest ustawienia, taka dosyć techniczna rzecz. E, to jest w ustawieniach konta, kiedy wybierzemy wszystkie kampanie, ustawienia tutaj po lewej i u góry ustawienia konta, jest taka jedna ukryta rzecz, która może być bardzo zdradziecka. Nie stosuj automatycznie propozycji reklam. Czyli wchodzimy jeszcze raz, wszystkie kampanie, ustawienia, ustawienia konta i tu jak zejdziecie na dół, będziecie mieli propozycję reklam. A w domyśle Google może sam po czternastu dniach Wam nałożyć jakiś swój pomysł na reklamę. W sensie oni sobie stwierdzą, twoja reklama nie jest wystarczająco skuteczna, nam się wydaje, że ta reklama będzie lepsza i jeżeli przez czternaście dni nie zareagujecie, to ona się automatycznie zmieni. Nie chcecie im na to pozwolić. Więc klikamy tutaj opcję drugą, nie stosuj automatycznie propozycji reklam i, i zapisz. Kurczę, kamera mi przeszkadza. Dobra. Ok, wracamy do przeglądu. I na tę chwilę jesteście gotowi do tego, żeby wasze reklamy się wyświetlały. W kolejnym filmiku powiem jeszcze o tym, jak zarządzać w tym czasie, tym w czasie i czego możecie się spodziewać.